Koncert na dwa fortepiany wybrzmiał w sali Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Tarnobrzegu. Przy instrumentach zasiedli Tomasz Gumiela i Paweł Paradowski. Paweł Paradowski tarnobrzeżanom znany jest głównie jako dyrektor Szkoły Podstawowej nr 10 oraz lektor w Szkole Językowej WORD. Mało kto wie, że jego zamiłowaniem jest również muzyka.
To nie tylko zamiłowanie, to mój pierwszy zawód, który wykonywałem przez wiele lat do 2002 roku jako wykładowca akademicki, jako koncertujący pianista i dopiero później moje życie się troszeczkę tam pozmieniało. To dość długa historia, ale to nie jest tylko zamiłowanie, tylko tak jak mówię, pierwszy zawód, do którego teraz na chwileczkę wracam.
Jak to jest powrócić po tak długiej przerwie do klawiszy?
To jest nie do opowiedzenia, proszę Państwa. To jest przepiękne, bardzo ekscytujące. To jest coś, co sprawia ogromnie dużo radości i jest taką szansą na przeniesienie się zupełnie do innego świata, świata dźwięków, który jest tak piękny, że bardzo chciałem się tym wszystkim podzielić. I tak właśnie zrodził się pomysł na ten koncert.
Przy drugim fortepianie zasiadł Tomasz Gumiela, ceniony pianista i kameralista.
Jestem i pochodzę z rodziny muzycznej. Jestem też i wykładowcą Akademii Muzycznej w Bydgoszczy. I moja przygoda z muzyką, fascynacja zaczęła się, myślę, szóstego roku życia. I tak trwa do dziś, poprzez wszystkie szkoły, ukończenie studiów, doktorat. I myślę, że Myślę, że z powodzeniem trwa do dnia dzisiejszego.
Na koncert przybyło wiele osób, sala pękała w szwach. Jaki repertuar dla słuchaczy przygotowali artyści?
Usłyszymy dzieła głównie romantyków oraz impresjonisty Claude'a Debussy'ego. Usłyszymy utwory Franza Schuberta, usłyszymy Chopina, usłyszymy Paderewskiego w klasycznym anturażu i usłyszymy także Schumanna Liszta. Usłyszymy też Dariusa Milhaud, to z kolei taki dwudziestowieczny francuski kompozytor w takiej nietypowej odsłonie rytmów trochę latynoskich.
Są to nasze wspólne fascynacje. Myślę, że Paweł wybrał, bym powiedział, perły muzyki kameralnej, fortepianowej. Myślę, że w całości ten piękny program, który dzisiaj zaprezentujemy, niesamowicie różnorodny, też bardzo wymagający i pianistycznie, technicznie, ale też z dużą dozą współpracy kameralnej. I myślę, że ta przygoda dzisiaj na scenie i to, co chcemy przekazać publiczności, myślę, że będzie bardzo sugestywna.
Cały koncert poprowadził Mariusz Ryś, muzykolog, wicedyrektor Tarnobrzeskiego Domu Kultury.